Wiesz, Mietek, ja mówię temu staremu piernikowi, by się nie wtrącał w moje życie, no wiesz, że to moje życie prywatne, yy, no to wiesz, no to ja mu mówię, yy, żeby się odwalił, co nie? Yy, no stary mnie zdzielił po dupie.
Halo?
Yy, o, dzień dobry.
Halo? Ja, ja, ja tutaj mam dostawę.
Jest.
Ty, ty.
Dziękuję. W końcu moje dwadzieścia arbuzów.
Jaki debil zamawia arbuzy w internecie. A dobra, w sumie to nie moja sprawa. Gdzie ja w ogóle jestem?
W końcu. Mietek. Mietek, w końcu moje dwadzieścia arbuzów przyszło.
Co?
No. No, moje dwadzieścia arbuzów przyszło. Raz, dwa, trzy, pięć.
Ty, bo czemu tam ten ziomek lata? Ja tak nie umiem. To nie fair. Ej!
Mi- Mietek, też tak latałeś trzydzieści lat temu po piwie.
Ale ja mam przecież tylko dwadzieścia siedem lat.
Ale to trzy lata zanim się urodziłeś.
A, ty to... Czekaj, ja tam tylko wejdę. Eee, to co to jest?
Prze- Sprzedam naukowca za pięć złotych. To jest moje dwadzieścia arbuzów.
No to dobra, no to otwórz. Waldek!
Co?
Nie chcę nic mówić, co nie? A więc dlatego nic nie powiem.
No.
Nie, no dobra. Yy, czekaj, bo mnie... Jeden, dwa, sześć, dziesięć. Waldek!
Tak?
Tu jest dziesięć arbuzów.
No. No bo...
No, no ja...
No, no bo... No ale dwa dni dostawy to dwa razy dziesięć.
Co?
No tak mnie w szkole uczyli. Znaczy, nie pamiętam, bo to było jakieś piętnaście lat temu. Czy... Chyba, nie wiem. To mnie w szkole uczyli, że dziesięć razy dwa to dwadzieścia, więc... Yy, więc wiesz, no... Yy, jutro przyjdzie kolejne dziesięć, bo dziesięć razy... Bo dwa dni, dziesięć razy dwa to dwadzieścia.
Waldek! Tu jest dziesięć arbuzów. Nie dwadzieścia.
No, jutro przyjdzie dziesięć, bo dziesięć razy dwa to dwadzieścia.
Waldek, to dwa dni dostawy, nie, to, to nie dostaniesz dwadzieścia arbuzów.
Jak to nie?
No, no. Dwa dni dostawy to zajmuje dwa dni, żeby tutaj być.
Ale, ale ja się w szkole uczyłem, że, że dziesięć razy dwa to dwadzieścia, więc zamówiłem dziesięć arbuzów. Yy, pisał mi, że coś tam yy, przyjdzie za dwa dni chyba. No to yy, czekałem, przyszło, yy, przyszło dzisiaj, to jutro przyjdzie kolejne dziesięć.
Jak ty to w ogóle zamówiłeś?
No wiesz, to było tak.
Coś się ma stać, czy co?
No filmik się odpala, uspokój się.
A, dobra.
No więc to się zaczęło tak, że byłem zamknięty w bibliotece.
Czemu byłeś zamknięty w bibliotece?
A, no więc to było tak.
Y, Waldek, nie mam czasu na to. Po prostu... Nieważne, po prostu powiedz, co się stało w tej bibliotece.
A, no to więc to było tak.
Ja też nie oglądam, ja oglądam tylko
No więc odpaliłem komputer i ogólnie to nie wiem, co to internet, więc zacząłem bić komputer.
Poszedł Family Playlist.
Ale Waldek, coś tutaj nie ma sensu. Bo dlaczego ty byś niby rzeczy na ziemniaków wyszukiwał?
Mógłbyś się nie wtrącać w moje prywatne sprawy? Znalazłem taką fajną stronę. Nie wiem, co to strona, więc po prostu kliknąłem na jakiś obraz arbuza i zauważyłem, że były arbuzy na przecenie.
Co się stało z
I normalnie jak to zobaczyłem, że arbuzy z trzydziestu złotych kosztują pięćdziesiąt złotych, wybuchłem ze szczęścia.
Uważaj, bo poszedł spać. Ja ci wytłumaczę, co się z nim stało. Jestem na, jestem na dziewięćdziesiąt pięć procent. A ten debil pewnie nie poszedł spać, siedział do kurwa
Właśnie uzyskałem te arbuzy.
Y, no ale słuchaj teraz mnie tutaj.
yy, siódmej.
To dalej nie ma sensu z tym wszystkim, co powiedziałeś. Bo skoro tu jest tylko dziesięć arbuzów i tylko tutaj będzie dziesięć arbuzów.
No skoro on śpi, no to na pewno tak zrobił.
Nie, jutro mi dostarczą kolejne dziesięć.
Nie dostarczą ci dziesięć, chyba że zamówiłeś dwadzieścia.
Dostarczą mi dziesięć!
Że on yy, po pierwsze
Bo dziesięć...
Już, już masz dziesięć.
Ale dziesięć razy dwa to dwadzieścia!
a po drugie to, po drugie to, bo no jakby poszedł do szkoły, to by pewnie coś pisał albo chociaż odpowiadał na Messengerze, on w ogóle nie był.
Mówiłem ci to. No i mam teraz dziewięć.
No, no widzisz, masz dziewięć, nie dwadzieścia. Koniec rozmowy. Tak naprawdę zgadywałem, czy masz tutaj dziesięć. Możliwe, że tu masz pięć. Ja nie wiem.
Ty, co jest w ty? Co kibla wypadły arbuzy. Mam dwadzieścia arbuzów. Chyba wybuchnę ze szczęścia.
Nie!